Samotny Glina w pojedynku z mafią. Sam przeciw potężnemu gangowi handlarzy narkotyków stawia wszystko na jedną kartę. Wie, że skorumpowani koledzy z policji nigdy mu tego nie darują, ale nie może się wycofać. Chuck Norris w mega sensacji Kod Milczenia. Poniedziałek, ósmego stycznia o dwudziestej pięćdziesiąt pięć.
Klub Różowej Landrynki zero siedemset osiemdziesiąt sześć pięćset pięćdziesiąt sześć. Tutaj poznasz wspaniałych przyjaciół, a wtedy porozmawiamy o programie Różowa Landrynka. Zadzwoń zero siedemset osiemdziesiąt sześć pięćset pięćdziesiąt sześć.
Victoria, and I'm a dancer at David.
Jestem Wiktoria.